Cześć! W tym filmie opowiem Ci o statycznych metodach klasy Promise. Konkretnie mówimy tutaj o metodach takich jak all, raise oraz znane nam już reject oraz resolve. Ze względu na to, że są to metody statyczne, mogę je wywoływać bezpośrednio, odwołując się do klasy Promise. Weźmy tutaj na przykład metodę resolve. W ten sposób otrzymujemy natychmiast rozwiązaną obietnicę, której wartością jest liczba czterdzieści dwa. Zobaczmy, czy tak rzeczywiście jest. I faktycznie tak jest. Więc jeszcze raz, wywołując metodę resolve i przekazując do niej argument, otrzymujemy rozwiązaną obietnicę, której wartość ustawiona jest na argument, który przekazaliśmy. Jednak uwaga, nie zawsze otrzymamy tutaj obietnicę, która jest rozwiązana. Wyjątek tutaj stanowi na przykład fakt, gdy przekażemy tutaj obietnicę, która jest odrzucona. No i faktycznie mamy tutaj odrzuconą obietnicę. Ta sytuacja wynika z faktu, że gdy do metody resolve przekażemy obietnicę, obietnica ta zwracana jest w oryginale. Podobna sytuacja może mieć miejsce jeszcze w jednym przypadku. Chodzi tutaj o sytuację, w której przekażemy tak zwany thenable, czyli obiekt posiadający metodę then, która odrzuca obietnicę. Efekt jest tutaj dokładnie taki sam. Pytanie teraz, w jakiej sytuacji w ogóle będziemy chcieli wykonywać bezpośrednio metodę resolve? Weźmy pod uwagę następujący przykład. Stwórzmy funkcję pobierającą informację o użytkowniku. Funkcja ta może odczytywać informacje z local storage lub pobierać je z serwera. Zatem dane o użytkowniku pobieramy w ten sposób. No i teraz możemy sprawdzić. Jeżeli dane te dostępne są w local storage, możemy je po prostu zwrócić. W przeciwnym razie wykonujemy zapytanie do serwera. I w takiej sytuacji, w momencie gdy wykonujemy tą funkcję, nie zawsze mamy możliwość wykonania na niej funkcji then. Wynika to z faktu, że obietnica zwrócona jest tylko w przypadku pobierania danych z serwera. Aby to naprawić, wystarczy, że wykorzystam tutaj metodę resolve. Teraz, niezależnie od tego, czy pobieramy dane z serwera, czy mamy je dostępne natychmiast z local storage, zawsze zwracamy tutaj obietnicę, więc możemy tutaj wykorzystać funkcję then. Musisz przyznać, że jest to niesamowicie użyteczne. Kolejną metodą jest metoda reject.
Analogicznie jak w przypadku metody resolve, ta również zwraca obietnicę, jednak tym razem mówimy tutaj o odrzuconej obietnicy. Ta metoda w takiej formie wykorzystywana jest bardzo rzadko i nie przychodzi mi do głowy żaden sensowny przykład, który mógłbym Ci teraz pokazać. Przejdźmy zatem do kolejnej metody. Jest to metoda all, która jako argument przyjmuje obiekt, po którym można iterować. Zwykle jest to tablica obietnic. Może to wyglądać w ten sposób. Mamy tutaj tablicę obietnic, które wykonają się odpowiednio po pięciu, dwóch oraz jednej sekundzie. Do metody then zostanie tutaj przekazana tablica wyników tych obietnic. Sprawdźmy, jak to wygląda. Jest dokładnie tak, jak powiedziałem. Zwróć uwagę na to, że wyniki tych obietnic zostały zwrócone dokładnie w takiej kolejności, w jakiej my przekazaliśmy obietnicę. Czas wykonania tych obietnic nie miał na to wpływu. Warto to zapamiętać. Kolejna rzecz, o której musisz wiedzieć, to fakt, że jeśli nawet jedna z tych obietnic zostanie odrzucona, zostanie tutaj wykonana metoda catch. W tej sytuacji wystarczy jedna odrzucona obietnica, abyśmy nie mieli dostępu do wyniku pozostałych. Z tego też powodu pamiętaj o tym, aby obsługiwać błędy bezpośrednio przy każdej z tych obietnic. Dzięki temu w tym miejscu będziesz mieć dostęp do pozostałych wyników. No to teraz praktyczny przykład. Załóżmy, że chcemy pobrać informacje o użytkownikach serwisu GitHub. Utworzymy teraz tablicę obietnic w oparciu o podane nazwy użytkowników oraz bibliotekę Axios. Tak utworzoną tablicę możemy przekazać do metody all. I w ten sposób możemy odczytać dane użytkowników. Zobaczmy, jak to działa. Faktycznie mamy tutaj loginy tych użytkowników. Bez wątpienia metoda all jest tą, którą najczęściej będziesz wykorzystywać. Praktycznie za każdym razem, gdy mamy do czynienia z kilkoma obietnicami, przekazujemy je do tej metody i uruchamiamy jednocześnie. To właśnie ona sprawia, że nie musimy czekać na wykonanie poprzedniej obietnicy, aby uruchomić kolejną. Taka sytuacja ma miejsce w przypadku chainingu. Tam musimy czekać, aż jedna obietnica zostanie zrealizowana, dopiero wtedy zostaje uruchamiana kolejna. Nie muszę chyba podkreślać, jak duży ma to wpływ na wydajność naszej aplikacji. Ostatnią na dziś jest metoda race. Działa ona podobnie do metody all, z tą różnicą, że wynik, który otrzymamy tutaj, jest wynikiem obietnicy, która wykona się najszybciej. Inaczej mówiąc, pierwsza dobiegnie na metę. W tej sytuacji powinna to być trzecia obietnica.
I faktycznie tak jest. Metoda raise w porównaniu do metody all jest stosunkowo rzadko wykorzystywana w praktyce. Nie zmienia to faktu, że warto było o niej wspomnieć. W tym momencie jak zwykle dziękuję Ci za uwagę i zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli film Ci się podobał, nie zapomnij zostawić łapkę w górę i jeżeli dotarłeś do tego momentu, daj o tym znać w komentarzu. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!